Rafał Wojda, witam Państwa bardzo serdecznie i przed nami kolejna debata w ramach konkursu Przedsiębiorca Roku EY, rok 2014. Już prawie wszyscy paneliści zasiedli, a rozmawiać będziemy o innowacyjności, o tym, czy innowacyjność to tylko wynalazki, czy może w ogóle myślenie o tym, czym jest biznes i jak ten biznes prowadzić tak, by był konkurencyjny, jakie metody stosować, by lepsze nie okazało się wrogiem dobrego. O tym wszystkim będziemy już za chwilę rozmawiać w ramach debaty. I ostatni z naszych panelistów, pan prezes Czarnecki, dołączył do nas. Witam bardzo serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry.
Śmiało zatem możemy zaczynać i po kolei przedstawić tych wszystkich, którzy po pierwsze o innowacyjności wiedzą bardzo dużo, a po drugie tą wiedzą będą się z nami w tej chwili dzielić. Leszek Czarnecki, przewodniczący Rady Nadzorczej Getin Holding i członek jury. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Marcin Beme, prezes zarządu Audioteka.pl, finalista 2014 roku, no i zwycięzca w kategorii Nowe Technologie i Innowacje. Pan Adam Krzanowski, prezes zarządu grupy Nowy Styl, finalista 2014, no ale przede wszystkim zwycięzca w kategorii Produkcja i Usługi i zwycięzca konkursu EY Przedsiębiorca Roku rok 2014. Pan Krzysztof Pawiński, prezes zarządu grupy MASPEX Wadowice, przedsiębiorca roku 2011, członek jury, witam bardzo serdecznie. I pan Paweł Tynel, partner w dziale doradztwa podatkowego EY. Dzień dobry. Śmiało zatem możemy już zaczynać naszą dyskusję. Dyskusję z tezą, czy innowacyjność to tylko wynalazki, czy to jest coś, co musi wiązać się z wymyśleniem czegoś całkowicie nowego, wdrożeniem tego we własnej organizacji, biznesie i dopiero to da efekty? Czy to w ogóle może jest sam pomysł na biznes, panie prezesie?
Czy według definicji OECD innowacja to jest budowanie nowych relacji przedsiębiorstwa z otoczeniem, z rynkiem i to czy to w zakresie technologicznym, czy w zakresie produkcyjnym, procesowym albo marketingowym. W związku z tym, jak mówimy w takim potocznym znaczeniu o innowacji, rozumiejąc wymyślenie nowego produktu, to bardzo mocno zawężamy to do takiego pojęcia innowacji technologicznej. To zdecydowanie nie jest tylko związane z produktami, ale również z procesem, z nowym podejściem do rynku, z marketingiem, tak jak powiedziałem.
Mamy w gronie naszych panelistów miłośników sportów ekstremalnych. Czy wprowadzanie i wdrażanie nowych rozwiązań w biznesie to jest trochę taki sport ekstremalny? Czy to jest porywanie się na coś, co może okazać się zbyt dużym ryzykiem?
Nie, nie sądzę. Ja myślę, że to bardziej jest kwestia konieczności niż sportów ekstremalnych.
Jeżeli ja tak głęboko wierzę, że jeżeli chce się odnieść sukces, to takie bardzo podstawowe są dwie recepty. Albo trzeba mieć dostęp do dóbr unikalnych, nie wiem, patenty, koncesje, dostęp do zasobów naturalnych, albo po prostu trzeba być w tym, co się robi najlepszym, a już na pewno lepszym od innych i w szczególności mieć lepszą technologię, niższe koszty, lepszy proces, lepszą organizację, czyli mówiąc kolokwialnie, no trzeba być innowacyjnym i stale ten fakt, że jest się lepszym od innych, trzeba udowadniać na rynku. Także to nie ma nic wspólnego z ryzykiem, bardziej z koniecznością.
A czy to nie jest trochę też tak, że czasami boimy się pójść w innowacyjną stronę, zapewnić sobie ten dobry warun na spocie, że się posłużę takim żargonem bardzo bliskim panu prezesowi Beme, żeby nie sprawić, że lepsze, czyli to, które jest bardziej innowacyjne, nowoczesne technologicznie i tak dalej, i tak dalej, okaże się wrogiem dobrego, czyli tego, co już w organizacji mamy opanowane, co już funkcjonuje, dzięki czemu zarabiamy pieniądze, ale jesteśmy w pewnym miejscu, tak? Nie odrywamy się od tej fali, nie lecimy gdzieś w górę dalej. Panie prezesie.
Mili Państwo, witam serdecznie. Przepraszam odrobinę za mój głos, ale trwają szóste urodziny Audioteki, ale niestety mój głos nie jest związany z tym. Innowacyjność. Nie, innowacyjność nie można się bać. Dla mnie innowacyjność to generalnie jest związana bardziej z kreowaniem nowych wartości i nowych możliwości dla użytkowników. To jest moja percepcja, tak? Ja jestem przedsiębiorcą i dla mnie innowacyjnością jest właśnie to, że nie, że będę umiał zastosować jakąś straszną kwantową, skomplikowaną technologię, tylko że będę potrafił stworzyć nową wartość, nową jakość dla naszych użytkowników. Tak więc to jest często łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, ale cóż, innowacyjności, tak jak pan prezes powiedział przed sekundką, to nie ma przed tym, to nie można dokonać wyboru robić czy nie robić, tylko takie, to jest w dzisiejszych czasach, trudnych czasach, czasach wymagających ogromnej specjalizacji, koncentracji nad czym co się robi, to tak naprawdę absolutnie powinno być DNA każdej firmy i wydaje mi się, że za moment powinniśmy w ogóle przestać rozmawiać o innowacyjności, no bo to jest, wszystko będzie innowacyjne, tak więc tak jakby to ma być DNA, to być każdej firmy w każdej branży.
I chyba w tą stronę idzie zwycięzca tegorocznej edycji. Myślę oczywiście o państwa fabryce, o tej najnowocześniejszej fabryce w branży, która z innowacyjnością w takim potocznym rozumieniu niespecjalnie się kojarzy, bo jednak meble to raczej tradycja, to jednak klasyka. No a tutaj fabryka, która będzie tak wyposażona i tak zintegrowane będą te wszystkie systemy, że będziecie po prostu na tym dzięki temu zarabiać bardzo duże pieniądze, bo i szybciej, i lepiej, i bardziej dostosowane.
Ja powiem tak, że tutaj pan Leszek Czarnecki powiedział wszystkie definicje. Ja się totalnie zgadzam właśnie z tym, co powiedział na temat innowacyjności. Dokładnie ma tam takie same widzenie na ten temat. Teraz tak, my jeżeli byśmy popatrzyli na grupę Nowy Styl, no to my tak naprawdę nie mamy żadnych produktów, które są jakoś super innowacyjne, jakieś mają nie wiadomo ile patentów. Natomiast z punktu widzenia właśnie już technologii, sposobu zarządzania firmą, uważam, że jesteśmy firmą bardzo innowacyjną. Ta innowacyjność, myślę, że to nie jest innowacyjność nie wiadomo na jaką skalę. To nie jest coś, że my wymyśliliśmy sobie sposób prowadzenia kontrolingu w ramach grupy, czy sposób zarządzania grupą, czy sposób zarządzania produkcją, czy właśnie zakup zupełnie nowych technologii do nowej naszej fabryki mebli, która rzeczywiście jest dzisiaj najnowocześniejszą fabryką w Europie, ale tak naprawdę to taką fabrykę każdy, kto miałby pieniądze, mógłby sobie ją kupić i postawić, prawda? No to jest wystarczy zadzwonić do firmy dostarczającej technologię i oni to wszystko przyniosą. Ale żeby taka fabryka funkcjonowała, ona musi mieć dla kogo sprzedawać. Musisz mieć rynek, który musisz zdobyć. Żeby ten rynek zdobyć, trzeba mieć odpowiednią strategię działania wszystkiego. Czyli dla mnie jakby całe działanie przedsiębiorstwa może być takie zwykłe, proste, a może być zawsze jakby podążające za tym, żeby za jakimiś nowymi trendami, wymyślaniem sposobów działania. I ja myślę, że właśnie nasz sukces polega na tym, że my gdzieś wszędzie jesteśmy dobrzy, jesteśmy innowacyjni i osiągamy tak wielki sukces w Europie dzisiaj.
Mhm. Wydawać by się mogło, że 3 lata to jest z jednej strony bardzo krótki okres czasu, z drugiej strony w biznesie zwłaszcza w biznesie, który się zmienia i rynku, który się zmienia i warunkach, które się zmieniają, to jest szmat czasu. Panie prezesie, jak przez te 3 lata, od czasu, kiedy to pan zwyciężał w konkursie Przedsiębiorcy Roku, postrzega pan to, co zmieniło się w myśleniu polskich przedsiębiorców, w myśleniu o biznesie, o firmach, o tym, jak powinna wyglądać ekspansja i rozwój takich organizacji, które osiągają sukces?
Polski biznes jest ewidentnie przykładem sukcesu. Polska gospodarka jest przykładem sukcesu. 3 lata temu wygrała firma branży tradycyjnej produkująca artykuły spożywcze. W tym roku wygrała firma branży tradycyjnej produkująca meble, ale to wcale nie znaczy, że nie jesteśmy innowacyjni. Szerokie rozumienie innowacji, o których prezes Czarnecki tutaj mówił i moi przedmówcy, absolutnie jest tutaj konsensus. Natomiast ja dodam jeszcze jeden aspekt. Wprowadzenie na rynek produktu lepszego i droższego jest dosyć ryzykownym rozwiązaniem, nie? Uważam, że prawdziwa innowacja zaczyna się tam, gdzie oferujemy wartości lepsze, produkty lepsze, pełniejsze, ale za mniejszą cenę. I w ten czas to jest tak zwana killerska aplikacja. Sądzę, że w wielu, wielu przypadkach polskie przedsiębiorstwa, a przynajmniej z tej branży, którą ja tutaj ćwiczę od 25 lat, artykuły spożywcze, wytwarzanie artykułów spożywczych, mają te dwie unikalne cechy. Mają przewagę technologiczną i przewagę kosztową. I to pozwala na ekspansję, to pozwala na bycie aktywnym na rynkach zewnętrznych, to pozwala, żeby te nasze produkty oferowane w odpowiednim standingu jakościowym, ale przy agresywnej cenie zdobywały rynki. I przy innowacyjności zwróćmy jeszcze uwagę na jedną rzecz, na kryterium mierzalności. Mówimy dużo o programach promowania innowacyjności, natomiast jeśli chcemy coś promować, powinniśmy umieć to mierzyć. Bo jak zadamy sobie trud promowania czegoś, co jest niemierzalne, no myślę, że dobrze na tym nie wyjdziemy. Jestem dosyć sceptyczny co do tego, że inspekcje profesorsko-robotniczo-chłopskie będą w stanie dokonać właściwej, powiedzmy, wartościowania tego, co jest innowacyjne. A dlaczego? Dlatego, że my innowacje postrzegamy poprzez ich późniejszą ocenę. Mówimy o tych innowacjach, które przeżyły, natomiast zapominamy, że pewnie z 98 czy 97, a może 99% z tych innowacji, które na rynek były wprowadzone, po prostu zniknęły. Także to jest tak zwana analiza wsteczna, zawsze skuteczna z punktu widzenia tych technologii i tych produktów, które zawojowały rynkiem i które pokazały, że były tymi, na które rynek czekał. Mierzalność, lepszy i tańszy to są te aspekty, które powinny nam przyświecać. Jeśli mówimy o innowacyjności jako bardzo szerokim spektrum zagadnień, o którym profesor Czarnecki powiedział.
No trochę tak jak z pogodą pogody, zdecydowanie łatwiej ją przepowiadać i mówiąc o tej pogodzie, która już była, niż ta, która dopiero będzie. Patrząc przez pryzmat EY, to jak wy oglądacie firmy, które czy to zwracają się do was z prośbą o pomoc, czy też które prowadzicie, jak z waszej perspektywy wygląda to myślenie o innowacyjności już nie w kategoriach wynalazków, ale właśnie w kategorii po prostu prowadzenia biznesu?
Znaczy tutaj to absolutnie zgodzę się ze wszystkim, co było powiedziane. To przykładów można mnożyć. Ja myślę, że wszyscy finaliści tegoroczni, u każdego z nich element innowacyjności, prowadzenie działalności jest na porządku dziennym. W takiej bieżącej działalności innowacyjność jest odmieniana przez wiele przypadków. Mamy olbrzymi nacisk przy funduszach unijnych na elementy innowacyjne. Mamy olbrzymie jakby zainteresowanie kwestiami strategii innowacyjności. I myślę, że to jest też element, który firmy będą wbudowywały swoje myślenie. Myślę, że część innowacyjności jest w panach, w intuicji, w czymś nienazwanym, co po prostu wdrażacie, nie zastanawiając się w ogóle nad tym, że to jest innowacyjne, że to jest wasza strategia innowacyjna, którą żeście wymyślili sobie kiedyś, modyfikujecie ją w locie praktycznie i wdrażacie. To jest doświadczenie, intuicja. Myślę, że to jest podstawa obudowana pewnymi doświadczeniami, jakąś metodyką, może tylko pomóc, ale nie może być ograniczana. Ja mam wrażenie, że Innowacyjność, zgodzę się tutaj z tym, co pan powiedział, ona niech za chwilę przestanie być jakby warunkiem, o którym mówimy. Ona jest codziennością. To jest tak naprawdę znalezienie elementu, który powoduje, że jesteśmy konkurencyjni. I to jest ta innowacyjność.
Czy to nie jest w takim razie tak, jak panów słucham, panie prezesie, że przykładamy zbyt wielką wagę do słowa innowacyjność, że nie ma sensu w ogóle tego robić, bo ludzie, którzy prowadzą w Polsce biznesy, którzy są przedsiębiorcami, nie ma czegoś takiego jak innowacyjność. Najzwyczajniej w świecie, że to jest sposób myślenia, a nazywanie tego innowacyjnością i tak dalej, i tak dalej, nie ma najmniejszego sensu.
Ja podam Państwu <clears throat> takie dwa przykłady. My mamy w Polsce jedną branżę, duży, ogromny segment naszej gospodarki, który moim zdaniem jest jednym z najbardziej innowacyjnych na świecie, jednym z najbardziej konkurencyjnych. I ja nigdy nie słyszałem, szczerze mówiąc, żeby ktoś się zastanawiał, że ta branża jest innowacyjna. A wiecie panowie, jaka to branża? Sektor bankowy. My mamy jeden z, w szczególności bankowość detaliczna. Mamy jeden z najnowocześniejszych sektorów detalicznych na całym świecie. Zdecydowanie bardziej nowoczesny, innowacyjny niż Stany Zjednoczone, niż większość krajów Europy Zachodniej. Mało kto sobie z tego zdaje sprawę. W tej chwili w Stanach Zjednoczonych najbardziej innowacyjne banki, wprowadzając bankowość mobilną, szczycą się tym, że są w stanie, korzystając z komórki smartfona, sfotografować czek, dlatego że tam się wszyscy posługują powszechnie czekiem, z którego myśmy zrezygnowali 20 lat temu. I to zdjęcie czeku można wysłać do banku i bank wtedy na podstawie tego zdjęcia zrealizuje tą operację. Nikt w Polsce nie używa takiego określenia odnośnie sektora bankowego, że to jest sektor innowacyjny. A z całą pewnością wiem, co mówię i to mówię o całym sektorze, nie mówię akurat o swoim banku. Jest jednym z najbardziej innowacyjnych i najbardziej nowoczesnych sektorów na całym świecie. W Europie z nami mogą ewentualnie konkurować niektóre kraje skandynawskie, jeszcze do niedawna Turcy, ale w tej chwili Turcy się bardzo mocno zatrzymali w rozwoju. I drugi taki przykład, bardzo znamienny, natomiast myślę bardzo a propos dzisiejszej naszej debaty, bo zwykle innowacyjność nam wszystkim się wiąże, nie wiem, z Doliną Krzemową, z młodymi ludźmi, z technologią IT, z Applem i tak dalej. I w szczególności z młodymi, bardzo kreatywnymi wizjonerami, takimi ludźmi typu Steve Jobs, którzy mają wizję tego, jak zmieniać świat. Słuchajcie, jest rok 82.
Pan Eli Callaway. Ci, którzy grają w golfa, powinni już zacząć coś kojarzyć. Sprzedał swoją winnicę za kilka milionów dolarów, za 9 milionów dolarów i w wieku 63 lat postanowił się oddać swojemu hobby, czyli grze w golfa. Nabył za 200 tysięcy dolarów upadającą firmę produkującą kije golfowe. W 1984 roku, 2 lata później, nabył następne 50%, stał się wyłącznym właścicielem. Miał wtedy już 65 lat. Zatrudnił inżynierów z Boeinga, zatrudnił jeszcze kilku takich dość wybitnych inżynierów i zaczęli zastanawiać się, jak ten kij golfowy powinien wyglądać. Co można innowacyjnego wymyśleć w produkcji kij golfowych? Poprawił trochę kij, korzystając z zupełnie nieprawdopodobnej technologii do projektowania kij golfowych. Powstał kultowy kij do gry w golfa, nazywany Big Bertha, absolutnie klasyka w golfie. W 1992 roku firma tego pana zadebiutowała na Nasdaqu. W 1997 roku, kiedy on już dobiegał 80, miała wycenę 3 miliardy dolarów. Jest absolutnym liderem i monopolistą na rynku światowym. Będąc nieprawdopodobnie innowacyjną, nowoczesną firmą, startup, który powstał w wieku 65 lat w tak tradycyjnej dziedzinie jak produkcja kij golfowych. Nowatorstwo jego nie polegało tylko na produkcji tego kija, bo on oczywiście stworzył najlepszy kij do golfa, ale przede wszystkim na zupełnie nowatorskiej sprzedaży. On pierwszy wprowadził sprzedaż nie w sklepach, ale poprzez instruktorów nauki golfa. I oni swoim uczniom polecali kij, którym ich uczyli. I to był główny klucz sukcesu.
I to była innowacyjność taka, o jakiej właśnie rozmawiamy.
Absolutnie.
To ja na koniec jeszcze, ponieważ pan prezes Czarnecki trochę skradł nam czasu tą jakże pasjonującą anegdotą, to pozwolę sobie jeszcze, <laughs> ależ nic nie szkodzi, było to pasjonujące, pozwolę sobie jeszcze oddać głos dzisiejszej gwieździe, tak, dzisiejszemu zwycięzcy.
Przepraszam. Ale było warto posłuchać.
I z taką pewną nieśmiałością zapytam, czy ta innowacyjność, o której my dzisiaj rozmawiamy, to nie jest trochę tak, że często odbija się od drzwi partnerów biznesowych, którzy ciągle funkcjonują w jakichś mniejszych ramach, którzy nie mają tego big picture, o którym dzisiaj rozmawialiśmy, w związku z czym trzeba ich przekonywać, że to, co my wymyśliliśmy, ta nasza wizja, ten nasz pomysł na biznes przyniesie korzyść obu stronom i o taką puentę bym prosił.
Tak.
Powiem tak, dlaczego? Dlatego, że jakby ta cała nasza branża, w której my pracujemy, i to ja nie zawężałbym tylko i wyłącznie dyskusji do rynku polskiego, ale tak samo do rynku Europy Zachodniej, czyli sposób dystrybucji przeważnie produktów wyposażenia wnętrz biurowych odbywa się przez dealerów profesjonalnych, którzy są generalnie ludźmi tak starej daty już dzisiaj. To są firmy, które powstawały kilkadziesiąt lat temu i teraz jakby przekonać kogoś, że na przykład na rynku niemieckim, że dzisiaj powinien może trochę inaczej sprzedawać, że w inny sposób powinniśmy jakby współpracować razem. W Polsce na przykład ja też zauważam coś takiego, że na przykład, że ludzie, z którymi pracowaliśmy na początku lat 90., nasi dystrybutorzy w Polsce, już właściwie większość z nich nie istnieje. Powstali nowi ludzie, którzy weszli 10 lat później, 15 lat później, prawda? Rynek się tworzy, czyli jakby widać, że żeby działać innowacyjnie, trzeba być nastawionym na zmianę. Czyli jakby to jest jedna bardzo ważna rzecz, że trzeba cały czas obserwować, jak działasz, podsumowywać, analizować i próbować działać lepiej. I to już jest dla mnie jakaś pewna forma innowacyjnego działania. I teraz ja mówię, patrzę przez pryzmat swojej firmy, że tak naprawdę ja największe sukcesy odnosimy od okresu największego kryzysu, czyli od roku 2008, gdzie był potężny kryzys i nasza branża, konsumpcja naszej branży spadła na przykład na rynku niemieckim o 35%. I my potrafiliśmy przez następne lata rosnąć. Dlaczego? Ponieważ stworzyliśmy bardzo nowoczesną organizację, stworzyliśmy fantastyczny controlling, który jakby w ramach całej grupy działał. Zrobiliśmy przejęcia, z wielkim sukcesem zintegrowaliśmy firmy, które przejęliśmy i to jest jakby właśnie to, co my poprzez właśnie takie nastawienie całej organizacji na zmianę, na ulepszanie, dało nam sukces.
No i niech to będzie puenta naszego dzisiejszego spotkania. Niestety telewizja rządzi się swoimi prawami. Myślę, że my jeszcze zostaniemy i będziemy mogli długo dyskutować o tym, jak funkcjonuje biznes w Polsce. Niestety musimy się już z Państwem żegnać. Panowie Leszek Czarnecki, przewodniczący Rady Nadzorczej Getin Holding, Marcin Beme, prezes zarządu Audioteka.pl, Adam Krzanowski, prezes zarządu grupy Nowy Styl, no i zwycięzca oczywiście dzisiejszego konkursu, pan Krzysztof Pawiński, prezes zarządu grupy MASPEX Wadowice i pan Paweł Tynel, partner w dziale doradztwa podatkowego EY.
Dziękuję bardzo.
Prawdziwa puenta to to, że najlepsze 5 minut jest ciągle przed nami. To wynika z przypowieści, którą przytoczył <laughs> Leszek Czarnecki.
Dokładnie tak jest. Panowie, dziękuję raz jeszcze pięknie za rozmowę. Państwu dziękuję ślicznie za uwagę. Do zobaczenia.